Minął jeden dzień prezydentury Karola Nawrockiego i już pierwsze obietnice poległy. Po kampanii prezydenckiej w całości zerżniętej od Orangemana oraz równie wiernie skopiowanym wizerunku w czasie inauguracji, Karol Nawrocki idzie za ciosem i kopiuje od Trumpa jeszcze jedno. Podejście do obietnic wyborczych. Czyli wiecie, spokojnie, spokojnie, nie wszystko naraz, a najlepiej to nic. No bo wiadomo było, że Nawrocki nie załatwi w jeden dzień P I T zero procent czy podwyższenia drugiego progu podatkowego. No ale cała sprawa polega na tym, że on obiecał jedynie tylko to, że złoży sześć projektów ustaw. Po prostu zaniesie je do Sejmu. Nie wprowadzi, nie przegłosuje, tylko po prostu zaniesie. Tyle. No i nawet tego nie zrobił. No czyli jak zawsze, jak sarmatofaszyści czegoś nie dowiozą, to jest to wyjątkowa sytuacja. No bo teraz się okazuje, że kampania kampanią, ale ustawy będą składane w sposób odpowiedzialny. Czyli tłumaczę z pisowskiego na język faktów. Nie będzie nic z tego, co obiecaliśmy, ale zrobimy z tego sukces. Ale spokojnie, spokojnie, może Nawrocki po prostu nie ogarnia pisania ustaw. Ale za to ma jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć dni na to, żeby obniżyć ceny prądu o trzydzieści trzy procent. Prezydent Nawrocki, <laughs> o, ciężko mi to przechodzi przez gardło, idealnie wpisuje się w prawicowy model zarządzania państwem. Dużo mówienia, mało robienia, a wszystko w opakowaniu z godła i waty cukrowej. A to dopiero pierwszy dzień, jeszcze wiele obietnic do złamania przed nami. Dzięki za każde wsparcie i widzimy się jutro.